Marcin, siódmy odcinek Turbokozaka. Oglądałeś wcześniejsze odcinki? Jakikolwiek w ogóle?
Yy, oglądałem chyba Barzyca i Lagi bodajże, ale reszty chyba tam może jakoś tak, że włączyłem sobie tylko na chwileczkę, ale ca- całości nie, ale raczej Rafała i Kamila raczej tak.
A wnioski jakieś wyciągałeś, jak to widziałeś? Pomyślałeś sobie, nie, to są łatwe konkurencje, lepiej bym sobie z nimi poradził, czy, czy tak jak teraz na przykład troszeczkę się stresujesz tymi konkurencjami?
Znaczy to nie tak, że się stresuję, to podejść to, to zabawa, tak? Jak za każdy mecz tutaj przychodzimy, gramy na lidze, też traktujemy to w sumie jak zabawa, ale chcielibyśmy też zdobyć to mistrzostwo w tej pierwszej lidze, tak? Jeszcze tego nam nie, yy, jeszcze tego nie zrobiliśmy. Dru- trzecia i druga liga jakoś tam łatwo przeszła, ale miejmy nadzieję, że w tym roku może ten pub się trochę otknie i zdobędziemy te sześć punktów.
Liczysz na to? Liczysz na to jeszcze?
Dokładnie.
Ty w tamtym sezonie chyba rozegrałeś bardzo mało spotkań, a w tym jesteś bardzo regularny z kolei. Mi się wydaje w ogóle, że Marcin to chyba od ciebie rozpoczyna ustalanie składu, zwłaszcza że jesteś współkrólem strzelców w tym momencie. Myślę sobie, że może będzie i podium, i jakaś statuetka na koniec, co?
Jestem aż zaskoczony tym faktem, że mam właśnie tyle samo bramek co pierwszy tam Karol Schocki, tak bodajże.
Mhm.
A czy Marcin zaczyna skład ode mnie, to raczej nie, no bo to pierwszy jest w sumie Wiesiu, tak? Był Łukasz Budryk, ale to teraz złapał kontuzję na ostatnim, przedostatnim naszym meczu. No a jeszcze jak był Rafał Barys, tak, bo teraz wyjechał. Więc jeszcze to nie była moja tak jakby główna rola, żeby zaczynać ode mnie składu, ale myśl, myślę, że może z latami moimi i gry tutaj właśnie w Niespodziance może coś się zmieni.
Może tak będzie. A powiedz nam jeszcze, startowałeś w konkursie w, w zabawie też chyba, Nike coś w Berlinie, prawda? Była jakaś taka sytuacja, że gdzieś pojechaliście z chłopakami, nawet tam wygraliście.
Tak, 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 dokładnie.
O co tutaj chodziło? Co to w ogóle był za turniej? Co to były za zawody?
To były zawody takie na początku, pierwsze piętnaście tam chyba, czy dziesięć zespołów się zgłaszało do, już nie pamiętam jaka tam była liczba, ale już to jest mniej ważne i zgłaszało się to jakby przez y, internet, tak, tam z rozgłosem jakimś tam na Facebooku, potem y, był jakiś taki mini turniej, żeby się trzy cztery drużyny się y, tak jakby do, do nas dołączyły, do tego turnieju.
Mhm.
Natomiast był później turniej, tak jakby małe Mistrzostwa Polski, tak, po trzech się grało.
Mhm.
Jeden na zmianę było tak, że trzy minuty mieliśmy martwe pole, które nie można było wejść. Jeżeli wejdzie się w obronie, to jest karny, tak? Jeżeli się wejdzie w pole przeciwnika, no to jest strata. No i no jakoś tam żeśmy przebrnę, przeszli tą całą fazę tę Mistrzostw tych Polski. No i zdobyliśmy te pierwsze miejsce, ale jak pojechaliśmy do Berlina, no to strasznie ciężko, naprawdę. Freestyle'owcy, no możecie nawet zobaczyć sobie filmik yy, Francuzów, jak tam wymiatają, to jest szkółka freestylu w S cztery, coś takiego.
Mhm. Ale ciekawe przeżycie na pewno, co?
No tak, tak, normalnie byłem zaskoczony zobaczeniem w ogóle jak tam, czy nie wiem, ktoś komuś dziurę założył, tak, siatkę, no to od razu automatycznie wszyscy wbiegali na boisko, cieszyli się, podnosili gościa do góry, no takie fajne przeżycie, naprawdę.
Mhm. No to jak ty dzisiaj zdobędziesz dużo punktów, to kto wie, może też cię będziemy podnosili do góry, co?
No tak, no, jeszcze jak może bramkarzowi dziurę założę.
No dobra, to zobaczymy, co z tego będzie. Dzięki i powodzenia.
Powodzonka.
Powodzenia.
Oh, no, nothing's gonna bring me down. I got a nice guitar and ties in my car. I got most of the means and strips for the scenes. I'm out and about, so I'm in with a shout. I got a favorite chat, but better than that. Food in my belly and a license for my telly, and nothing's gonna bring me down. I'm about to blow that house, man.
Dobry jest.
Two, three, four.
No i pięknie.
Oh, I got a sheet for my bed and a pillow for my head. I got a pencil full of lead and some water for my throat. I got buttons for my coat and sails on my boat. So much more than I needed before. I got legs on my chairs and a head full of hair. Falling up.
Wyczuł, wyczuł.
I got a shelf full of books and most of my teeth. Few pairs of socks and a door with a lock. I got food in my belly and a license for my
Piłki nie ruszamy, bramkarz pewnie też nie będzie nic kombinował, także... Dobra, możesz sobie ustawić piłeczkę.
Piłka.
Stoi nawet piłka, ale możesz sobie jeszcze oczywiście ją ustawić.
Tu jest, tak?
Tak jest, tak jest. I stoi, i stoi, możesz uderzać.
Już, gotowy?
Z rozbiegiem nawet, no.
down. I got a nice guitar and ties in my car. I'm on the floor that hard, man.
Dobre to było, dobre, dobre.
Nothing gonna bring me down. But the best of all, I've got my baby. Oh, best of all, I've got my baby. She's mighty fine and says she's all mine and nothing. Oh, Lord. Oh, best of all, I've got my baby.
Trzy słupki.
I've got my baby. She's mighty fine and says she's all mine and nothing's gonna bring me down. Oh, she's mighty fine and says she's all mine and nothing's gonna bring me down. She's mighty fine and says she's
No i pięknie.
baby. Oh, oh, I got a sheet for my bed and a pillow for my head.
Pięknie.
I got a pencil full of lead.
Wróciła jeszcze.
My throat, I got buttons for my coat and sails on my boat. So much more than I needed before.
Ha.
I got money.
Chyba że wolisz tamtą, może tamta szczęśliwa.
I got legs on my chairs and a head falling apart and some shoes on my feet.
No, było blisko.
I got a shelf.
Marcin, ja tak no, głośno nie będę krzyczał, mamy lidera, ale wydaje mi się, że za chwilę możemy mieć tego lidera, bo jeszcze są przecież przed tobą dwie konkurencje. Chyba nieźle to na razie wygląda, co?
No czy ja wiem, no nie wiem, nie, nie przypatrzyłem się innym zawodnikom, jak oni to wykonywali, ile punktów zdobywali, ale też nawet nie policzyłem, nawet nie wiem, ile dana konkurencja ma punktów, tak?
Ty pewnie nawet nie wiesz. No właśnie, tak, tak czuję, tak czuję. Wydaje mi się, że tam koło pewnie siedemdziesięciu, teraz może nawet troszeczkę więcej. Ile tych żonglerek myślisz, że zrobisz lewą nogą? Jak tutaj się rozgrzewałeś, to wyglądało to nic.
O, ciężko.
No widać, że jest technika w tej lewej nodze, także...
No zobaczymy, no, no nie mówię, nie mówię, że nie wiem, może wyżongluję dwa, trzy, no zależy, jak się odbije ta piłka, tak?
Tak jak mówiłeś, oglądałeś Kamila i wcześniej Rafała, oni akurat żonglowali bardzo dobrze, prawda? Z tego, co, przynajmniej z tego co ja pamiętam.
No tak, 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 tak.
Przynajmniej te czternaście piętnaście to było, to, to był niezły wynik.
No Rafał się, Rafał się trochę w szkole nauczył, no. Jak pamiętam jeszcze za dawnych lat w liceum czy tam w gimnazjum, to...
No ale wy dobrzy znajomi jesteście, no to chyba warto by było, wiesz, żeby pokazać równie wysoką jakość jak on.
No zobaczymy, no jak to będzie. Miejmy nadzieję, że podobnie jak on, no, żeby nie było.
Myślisz, że jest sens łapać minutę? Będziesz minutę żonglował? Bo pamiętaj, masz minutę, możesz żonglować minutę. Może mogą to być, wiesz, takie wysokie świece, puszczać sobie i być może uda ci się tę piłkę jakoś skontrolować.
Na początek może trzydzieści sekund, żeby nie było tak, żeby było, że za dobrze, nie? Zobaczymy, no.
No dobra, to czekamy.
I got legs on my chairs and a head full of hair. Falling upon and some shoes on my feet. I got a shelf full of books and most of my teeth.
To lecimy.
Two pairs of socks and a dog is a lock. I got food in my belly and a license for my telly, and nothing's gonna bring me down. Nothing's gonna bring me down. I got a nice guitar and ties in my telly, and nothing's gonna bring me down. I'm about to blow that hard, man. Nothing's gonna bring me down, oh, boys, the best of all. I've got my baby, oh, best of all. I've got my baby. She's mighty fine and says she's all mine and nothing. Oh,
No nie sądziłem, że to powiem w górę. Tak jest. Ekstra, ekstra.
Udało się.
Marcin, no ja nie, nie liczyłem.
Trochę się zmęczyłem, no to no.
Mi się wydaje, że ty chyba tą jedną konkurencją sobie właśnie załatwiłeś, że ja śmiało mogę powiedzieć, że mamy lidera. I to jest tak, że chyba ciężko będzie temu...
Kiedyś na podwórku się żonglowało, tylko zawsze tylko prawą nogą, nie? Ale jak już kwestia...
Nie no, rewelacja.
Ojciec tak zawsze raz przyszedł na podwórko, on powiedział, no jak synu, tylko prawą żonglujesz, naucz się prawą, lewą i...
Pięknie, pięknie, naprawdę.
I wyszło, no.
Chyba tych sześciu zawodników, co było przed tobą, to w sumie nie miało tyle, ile ty pewnie tutaj zrobiłeś. Ekstra wynik. To co, ostatnia konkurencja? Masz jeszcze chyba trochę siłę, żeby tam się trochę pokręcić, co?
No jest, no zobaczymy.
Mam nadzieję, że to wiesz, takie do, dobre tempo od razu sobie zaordynujesz, nie tak, że powoli, powoli, tylko że żeby tam, wiesz, było trochę tego fanu, bo wydaje mi się, że tak jak, tak jak ci mówię, no chyba ten lider i tak będzie tak, czy trafisz tam, czy nie, także warto się, wiesz, trochę tam pokręcić.
No dobra.
Dobra, zobaczymy.
I got legs on my chairs and a head full of hair. Pot in a Pan and some shoes on my feet. I got a shelf full of books and most of my teeth.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem,
Few pairs of socks and a door with a lock. I got food in my belly and a license for my telly, and nothing's gonna bring me down.
Ile mam zrobić?
dziewięć, dwanaście, dziesięć, jedenaście, dwanaście, lecisz.
Nothing's gonna bring me down. I got a nice guitar and ties in my car. I got most of the means and scripts for the scene.
Żyje, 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 żyje.
Ja się dalej kręcę w głowie. Dzięki jeszcze raz.
Marcin, rewelacyjny wynik. Bardzo Ci dziękuję za udział.
Dziękuję bardzo uprzejmie.
Ja nie wiem, no to, tak mi się wydaje, że to chyba trzy, trzy cyfry tam pękną, no nie oszukujmy się, no będzie chyba powyżej tej stówki. Ja pamiętam, że w tamtym sezonie Mateusz Antoniak, gdy wygrywa, to miał chyba sto czternaście albo sto trzynaście. Jest chyba szansa, żebyś go, tak, żebyś go spokojnie przeskoczył.
Rekord. Nie wiem, może się zapiszę no w tym, w tej księdze Guinnessa Nocnej Ligi.
W tych naszych annałach, tak, Nocnej Ligi. Fajna zabawa.
Fajna.
Bramkarz po pomógł, przeszkodził, jak to było?
No pomógł i przeszkodził, no normalnie no.
Pomógł i przeszkodził trochę, prawda? Ale w tym ostatnim karnym dwanaście ciężko już było, co? Ale fajnie.
Już przy, już przy przejściu już nie wiedziałem, gdzie mam biec.
Jakbyś miał dłuższą odległość, prawda, od piłki jednej do drugiej, to, to wydaje mi się, że mogło być jeszcze trochę śmieszniej.
A zdecydowanie, na pewno. Jeszcze jakby dwa okrążenia więcej, to w ogóle nie dobiegł tam.
No właśnie. Czyli co? Będzie być może to pierwsze miejsce w Turbokozaku. Jest szansa, żeby było pierwsze miejsce w Nocnej Lidze, w pierwszej lidze. Król Strzelców, to ty chyba możesz klasycznego hat-tricka zaliczyć w tym sezonie, co? Fajnie by było.
Jakby tak się zdarzyło, to... No nie wiem, to byśmy chyba poszli na dobrą robotę z chłopakami.
No dobra, chyba zaprosisz mnie i Alberta chyba, co?
No tak, no i pana kamerzysta też.
Dobra, super. Bardzo ci dziękujemy.
To dziękuję bardzo, dziękuję bardzo za zaproszenie. Miło mi bardzo.
I do zobaczenia.
Nothing's gonna bring me down. I got a nice guitar and ties in my car. I got most of the means and scripts for the scenes. I'm out and about, so I'm in with a shout. I got a favorite chat, but better than that. Food in my belly and a license for my teddy, and nothing's gonna bring me down. I'm about to blow that hard, man. Nothing's gonna bring me down, oh, boys, the best of all. I've got my...